Hello, hello, jesteśmy właśnie. <laughs> Poznajecie, bo niektórzy nie poznają, Marek z...
Wyszczepionej Bastionu.
Tak jest. Jesteśmy właśnie, weszliśmy na targi Essen i właśnie idziemy zobaczyć, co tu się ciekawego dzieje. Ludzi jest od...
I jeszcze trochę.
Właśnie i próbujemy się wbić w ogóle na jakieś grania, ale chyba nie będzie to możliwe. Więc zakładam, że pierwszy dzień to będzie po prostu zwiedzanie, oglądanie tego, co tutaj jest i co można tutaj ciekawego zobaczyć. Także trzymajcie kciuki i lecimy na akcję.
Ja się czuję zagubiony. <laughs> Zobaczymy, jak będzie dalej.
Tak, Marek się jara od samego przyjazdu. Dobra, jedziemy. A to jest kolejka do stanowiska Delicious Games, do Władimira Suchego. I jak widzicie, kolejeczka idzie aż do koniec całej hali, więc jest mega zainteresowanie.
Przybiję Lorcana.
<laughs> Tak, i promek, który Marek próbuje złapać. I kolejna kolejeczka, Planta Nubo, hit tego Essen. I jak widać, również się kolejka ustawia do grania i do kupowania. Wydawnictwo Czech Games Edition, Kutna Hora. Całkiem spore stoisko. Dorfromantik w wersji XXL. I oczywiście Portal Games. I wydawnictwo Board and Dice, które ma mega ogromne stoisko, mnóstwo stolików do grania. Jak widać, wszystkie są zajęte.
Can you tell your name?
Are you recording? You are posing silly.
Yeah. <laughs>
Hi, I'm David.
And I am Simone. Yeah, Simone Luciani and Luci. These guys doing the cool game.
We try. We try.
Thank you very much.
Thank you. Enjoy the show.
A niektórzy są zaopatrzeni i mają skrzynki na gry. Tak po prostu, żeby je zmieścić. A tutaj nasza rodzima planszo strefa z Adamem na czele. Jak widać, też mają kolejki i sprzedają gry. Super temat. Igor Griffon Games.
Okay, if I would close now.
Tana of the father.
Okay.
Kickstarter next in the beginning of the year. <laughs>
Okay, recorded. <laughs> Tutaj jest mega kolejka do Lorcany. Nowa gra od franczyzy Disneya, a kolejka idzie aż po całą halę tam, aż do wyjścia. Kolejka i tam jeszcze stoją. No mega, mega hit. This is Stefan Feld, as I <laughs> recognize. Thank you very much. You are doing the good job and thank you for the game.
It's an honor for me.
<laughs>
Greetings to Poland.
Okay, thank you very much. Thank you, Stefan. Thank you, hi, hi. I jest nawet nasz rebel z Mnemem od Rainera Knizia.
A ze mną jest Gołąb, który gołębia znacie, albo poznacie w sumie z Orient Expressu, który...
Bardzo dobry. Tu jest napisane, tu jest nazwa gry, a tu jestem ja za Gandalfem schowanym mojej
Tak, to stronę stąd. O jest, Michał Gołąb Gołębiowski.
I tu jest Adam Kwapiński jeszcze do tego.
I oczywiście Adam Papiński. A gołębia możecie znać z jakiej gry?
Destinies.
Tak jest. Gołąb zrobił Destiny, dzisiaj jest na essen i pokazuje swój nowy tytuł, czyli
Horror w Orient Expressie.
Horror w Orient Expressie.
Gra z wielkim Orient Expressem.
Tak jest, zobaczymy, jak to działa. Kiedy KS?
Będzie w marcu będzie KS i rok później dostawa, bo już mamy mocno gotową grę, więc będziemy w stanie faktycznie zrobić to w terminie.
Dobra, super informacja. Czekamy.
Super.
Jezu, jaką ja mam fryzurę straszną.
A ze mną jest nie kto inny jak
Ty chyba gdzieś.
<laughs> Radosław Jaszczuk, grafik, ilustrator moich gier. Narysował Call of Madness, jak również grafik.
O krap, no.
Powiedz coś więcej.
Cześć, pozdrawiam wszystkich widzów tego kanału.
No okej.
Czuję się zmieszany i naprawdę skończmy to.
Zasmucony. Tak jest. Także pozdrawiamy serdecznie essen. Lecimy dalej.
Hej.
Tak. Cześć, cześć, cześć. Jesteśmy właśnie na essen i właśnie spotkałem kogo?
Cześć.
Adama z planszy sklepem.
Tak jest. Adam to jest mój główny dealer. Dzięki niemu te gry do mnie docierają i dzięki niemu właśnie możecie je oglądać na naszym kanale. Adamie, powiedz, jak tam essen idzie.
Staramy się. Pierwszy dzień idzie bardzo dobrze.
Tak?
No, sprzedaliśmy już prawie tyle samo, co w tamtym roku w całości.
O, to mega. Widać, że ruszyło essen.
Także miejsce jest mega ważne. Jesteśmy teraz w hali numer 3, jest zdecydowanie lepiej. Większy ruch, wszystko jest super.
Okej, czyli jednak essen uzyskało ten dobry tor i idzie do przodu.
Tak. Jest coraz lepiej.
Super, super. Dzięki. Krótki materiał, lecę dalej. Dzięki, Adamie, za wsparcie.
Dzięki za wszystko. Cześć.
Lecimy dalej. Hej.
A na targach essen spotkałem kolejną znaną osobę, jest to...
Dzień dobry, dzień dobry. Jest Portal Games.
Tak jest. I jesteśmy dzisiaj na stoisku portalu i co ciekawego macie dzisiaj?
No, mamy Podziemne Imperium, premiera światowa. W Polsce była 4 października i także była tutaj na targach w Essen. Także w Stanach Zjednoczonych. Jest taka fajna, międzykontynentalna operacja tak naprawdę. Jednego dnia na całym świecie. No i idzie jak świeże bułeczki, tutaj widzisz kolejka ludzi, to trzeba sobie zagrać. Więc jesteśmy bardzo, bardzo dumni i zawsze to twierdzę, fajnie promujemy Polskę. Także że jedyna z Polski, który jedzie na targi, pokazuje fajną grę i jesteśmy z tego bardzo dumni. Dziękujemy za wszystkie kciuki od wszystkich fanów z Polski i trzymajcie się ciepło i grajcie fajne gry.
Dzięki, trzymajcie się do następnego. Hej.
Tickets I don't have now because I have to do stuff.
Okay. Hello, it's Vital Lacerda here.
Hello, I'm Vital Lacerda. I'm here to promote my games again. <laughs> So
Okay, thank you very much. You are doing a good job and I like your game.
thank you very much. I appreciate it. I hope everybody plays my games. <laughs> I really like them. So people say that they are good, right?
Okay. Oh yes, I heard them, but they are very good. Thank you, it's nice to meet you.
Enjoy the fair. Thank you very much.
Thank you. Okay, hello, hello. Who is here?
James Phillips from Garphill Games.
Yes, Sam Phillips, who made the very good game, like,
Raise of North Sea, Elements of West Kingdom, Legacy of You.
and yeah, and more, more, more.
More, more, more.
We are here at Essen and we are seeing the Scholars, the new games from you and staff.
Yes.
Can you tell me about it?
Yeah, sure. It's a game about medieval Baghdad where we are translating scrolls from various languages to Arabic. It's a dice bag setting game, lots of engine building and chaining interactions and stuff.
Okay, very nice.
Yeah.
It looks promising.
That's great.
<laughs> I like to play. Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much.
Okay, hello, hello! Who is here?
I'm Sam McDonald.
Okay, Sam, you can know him from Zurkanian First Light and all the games from Garphill Games.
Yeah.
He is also the designer of all the games. Can you tell me, I see in the background Ezra and Nehemiah. What is this game?
Yeah, so Ezra and Nehemiah is the latest game by Shem and I. It's going to be coming to Kickstarter in 2 weeks' time.
Okay.
There's a resource management, engine building, a lot of really interesting hand management mechanism with the cards you've got, and there's a lot of positive player interaction in the game.
Positive interaction, no negative.
Yeah. There's some blocking as well, for sure.
Yeah. Okay. So we are waiting. I think it will be on the 18th of October on Kickstarter.
That's correct.
So we are waiting for the game. Thank you very much.
Thank you.
Jest godzina 9 rano, godzina przed otwarciem hal.
Wejścia możliwego na targi Essen, natomiast jak już widzicie, ustawia się mega wielka kolejka na całą halę siódmą. Jest kolejek kilka, bo wejście jest również kilka. Wszyscy czekają, aby móc wejść do środka. Ja jestem akurat przy wejściu do placu, tutaj widać wystawców, którzy właśnie przemykają się, są wpuszczani osobnymi kolejkami, aby dostać się do swoich stoisk. A ja jeszcze mam troszkę czekania, aby również móc wejść i zobaczyć, co tam ciekawego dzieje się na halach, jakie gry nas czekają. Widok dość niespotykany, bo tak wyglądają hale na pół godziny przed otwarciem Essen dla odwiedzających. Puste hale praktycznie, a potem jak już zobaczycie, jest pełno ludzi, nie ma nawet jak przejść. A my tymczasem idziemy na stoisko Garphill Games zobaczyć, czy uda się zagrać Scholarsów bądź ich najnowszy tytuł Ezra and Nehemiah. Let's go! Państwa Garphill Games, kiedy jeszcze nikogo nie ma. Są gry, można je zabrać. Mamy Scholarsów, mamy grę właśnie, o której już mówiłem, Ezra and Nehemiah, która będzie na Kickstarterze już 18 października. Mamy oczywiście Chaos Order, który będzie po polsku wydany przez wydawnictwo Portal Games i For Glory. Nie wiadomo, kto to jest. I nie wiadomo, czy to jest wydawnictwo Garphill Games, a nie wygląda. No i oczywiście mamy jeszcze Wayfarers. Ja tymczasem czekam na wydawcę i mam nadzieję, że zagram w którąś z tych gier.